Cześć. Yy, chciałbym Was zaprosić na przygodę naszego życia, to znaczy na budowę naszego wymarzonego domku, który, tak jak pokazałem, nazywa się Dom w Kortlandach cztery G dwa. Jest to projekt Archonu. Dom został yy, przez projektanta, ale na naszą prośbę powiększony o dziewięćdziesiąt centymetrów, poszerzony. Poszerzony garaż również o dziewięćdziesiąt centymetrów. Yy, I będzie to budowa systemem gospodarczym, także będę działał sam z żoną, z pomocą jakąś drobną czyjąś. Yy, większość będziemy próbowali zrobić sami. Myślę, że poza dachem, ponieważ mam duży lęk wysokości. No. Dzisiaj przyjeżdża koparka, także można powiedzieć, że nasza działka od dzisiaj oficjalnie staje się placem budowy. Także zapraszam Was na oglądanie materiałów z budowy tego otóż domu.
A few moments later.
Cześć wam. No i stało się. Można powiedzieć, że mamy pierwszy dzień budowy. Zaczęliśmy robić wykop. Już z samymi problemami od rana, ponieważ była inna koparka. Po pół godziny urwał się siłownik w ramieniu i pan pojechał do domu i na szybko musiałem kombinować kogoś innego. Także od dziesiątej jest tutaj drugi pan. Mamy godzinę trzynastą. Zobaczcie zaraz na przebitkach, jak mu idzie akurat w tym momencie. No i raczej skończymy tego dzisiaj, ale będzie chociaż połowa zrobiona na gotowo. Ławy mam.
Eee, tutaj będzie zakupiłem dzisiaj deski. Szalunek na wysokość pierwszej deski, czyli pierwsza deska będzie tutaj na jakieś dwanaście trzynaście centymetrów, piętnaście, zależy jakie są deski, będę się musiał podkopywać, ale góra będzie ee, wszędzie taka sama, czyli przyjąłem, że będę tutaj miał, mam minus sto dziesięć plus piętnaście, czyli minus sto dwadzieścia pięć. Idę wam pokazuję, o co chodzi. Muszę się obniżyć od punktu zero na wysokość metr dwadzieścia pięć. Biorę niwelator, tyczkę na wysokość metr dwadzieścia pięć. Jak byli geodeci, poprosiłem ich o wytyczenie punktu zero. Także tutaj na stałym punkcie, na słupku betonowym mam punkt zero. Tu już sobie dzisiaj ustawiałem wcześniej rano niwelator. Odpalę go. On i, o, o, tutaj licuje się idealnie równo z tym punktem zerowym. Ja mam się tu obniżyć na metr dwadzieścia pięć. Także idziemy do wykopu. Pierwszy rząd tu jest, powiedzmy, przygotowany. No i tak, włączam niwelator. O, może w ogóle sobie ubiorę na głowę kamerę. Mam nadzieję, że będzie widać. Spada mi metr dwadzieścia pięć. Ok. I szukamy poziomu. I zobaczcie. O. W tym miejscu dwa centymetry róż-, dwa centymetry różnicy, czasami będzie więcej, czasami mniej. Tutaj koparkowy na razie jeszcze zbiera ziemię, bardzo ładna ziemia czarna. Będzie później narównanie terenu, także jest taka segregacja będzie trochę, czarna na jedną kubkę, tutaj ta taka śmieciowa ziemia typu glina z kamieniami, to co tutaj wszystko leży idzie na drugą kubkę do wywiezienia kiedyś. No i ogólnie problem jest tego typu, że nie wiem, jak będziemy robić ławy, ponieważ yy, no jest glina i będzie ciężko kopać ręcznie. Chciałem to robić ręcznie, ale zobaczymy.
Czym ile będzie koparkowy skasuję? Robimy do piętnastej, bo mamy sobotę. Yy, za deski, już wam mówię, dwieście metrów kontruat i dwieście metrów takich deseczek calowych zapłaciłem tysiąc sto złotych. Także jakieś to już pieniążki są dzisiaj. Ja sobie walczę z blaszakiem. Przy-, przywiozłem mauser na wodę, przywiozłem rynnę, montuję rynnę. Chciałem, żeby się woda zbierała pomału. No i coś trzeba działać. I znów pada. Aż mi obiektyw zmógł. O. Co koparkowy leci. Jeszcze pół godziny i się zawijamy. Ja nie tracąc czasu, szykuję sobie kołki. Znaczy tnę na wymiar. Kołki do wbicia w ziemię, później do kręcenia do szalunków. Yy, tam pan koparkowy już jedną stronę wyciągnął, wyrównał. Ogarnąłem sobie mauser do zbierania wody, deszczówki. Eee, zrobiłem rynnę. Rynna zrobiona z tak zwanych rzeczy, a może się przyda. To znaczy znalazłem jakieś tam ee, ostatki na strychu. No i coś z tego wykombinowałem. Trochę takiej rynny, trochę końcówek z innej rynny, uchwyty z innej rynny. Spisało się. Woda się zbiera. Leci. Tylko ten wąż taki do niczego, także będę się tu chyba skombinować kolanko dziewięćdziesiąt stopni i wtedy podłączę się do tego węża. Także wody nie ma z sieci na razie, ale będzie woda z nieba. No. Cały tydzień padało. Myślałem, że pogody nie będzie, ale pogoda jest. Nawet glina nie jest jakaś mega twarda. A tu już widzę, muszę podkopać.
No, tutaj mam zaznaczone. Jak później rozciągnę sobie sznurek, to mam też, yy, jak to się nazywa, taki sznurek z takim obciążnikiem. To się nazywało... Mm, nawet nie pamiętam już jak. No ale z tym sobie przeniosę wymiary na dół. A, jeszcze poziomica. No to może zaraz. Jeszcze poziomica, szpadel zaraz. Poziomicę mam tam. A sznurek to jest sznurek taki. Jak to się nazywało? A, pion murarski, właśnie. No i pionem murarskim poprzenoszę sobie na dół wszystko. Geolog miał się pojawić w zeszłym tygodniu, nie pojawił się. Powinien być dzisiaj, bo mówiłem mu, że będę kopał. Akurat takie tereny, że no, geolog musi być. Śledzę różne kanały na YouTubie. Wszędzie elegancki piaseczek wszyscy mają. A tutaj, a tutaj glina. No dobra. Zobaczmy, czy dobrze mi pokazuje. Do kreski, do kreski. Ten niwelator. Niedobrze. Czyli będę mierzył jeszcze raz, coś mi uciekło.
Był u mnie przed chwilą kierownik budowy. Poprosiłem go, żeby przyjechał zobaczyć tą glinę. No i mówi, że podłoże jest bardzo dobre. Nie ma co kombinować z nim. Także jeszcze trzeba przewlec. Także będziemy działać. Oj. Czego oni tego od razu nie przewlekli? Może nie tak. Dobra, przewlekę to i zaraz wracam. Eee, przewlekłem. Dziadostwo ciężkie jest, ale damy radę. Będziemy patrzeć na dwa sposoby. I poziomicą, i tym, bo tym operuję pierwszy raz. Także trzeba się z czymś wspomóc. Także przykładam prawie że do zera. Dobra. Jak się w miarę ustabilizował, robię kreskę. I według tej kreski sprawdzę jeszcze poziomicą. Poziomicę tak. Okej. Do kreski. Na górze. Minimalnie dotyka i zobaczcie. W oczku jak trza. Także kreska zostaje, jest ok. Tamta strona. Będę miał środki, rozejdę jeszcze na boki. I będzie można rozciągać sznurek, ale nie będę na razie malował, bo nie wiem, czy będzie tu jeszcze jeździł, czy nie będzie jeździł. Żeby mu wyznaczyć już teren, ale zaraz go zapytam, zobaczymy. Kolejna sprawa to jeszcze tak. To nie, to nie, to. Ławy są siedemdziesiąt. Czyli mam środek w każdą stronę po trzydzieści pięć. trzydzieści pięć i później leci deska gruba na dwadzieścia pięć. Czyli trzydzieści pięć plus dwadzieścia pięć.
I to sobie wyznaczę zewnętrzną krawędź deski od razu. Bo do tej zewnętrznej krawędzi będę później ee, trzydzieści pięć i dwadzieścia pięć i dwa i pół, trzydzieści siedem i pół. I w tą stronę trzydzieści siedem i pół. Ok. Aż w połowie jest. trzydzieści siedem i pół. Cyk. trzydzieści siedem i pół. Ok. No, wkręty, sznurki, szpraj. I pierwsza oś wyznaczona do kopania.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.